Akcja państwa podziemnego wymierzona w Wilhelma Kutschera, zwanego Katem Warszawy, była jednym z najważniejszych zamachów Armii Krajowej podczas II wojny światowej. Operacja ta miała na celu likwidację wysokiego funkcjonariusza SS i policji odpowiedzialnego za brutalne represje wobec ludności cywilnej w Generalnym Gubernatorstwie. Kim był Wilhelm Kutschera? Wilhelm Kutschera był szefem SS i policji w dystrykcie warszawskim. Znany z okrucieństwa, osobiście nadzorował akcje represyjne, takie jak masowe egzekucje w ramach odpowiedzi na działalność ruchu oporu. Jego działania powodowały olbrzymie straty wśród ludności cywilnej, co uczyniło go celem dla polskiego państwa podziemnego. Przebieg zamachu. Zamach został przeprowadzony 1 lutego 1944 roku przez Oddział Specjalny Armii Krajowej Pegaz, późniejszy Parasol. Plan przewidywał zaatakowanie Kutschery w momencie, gdy wyjeżdżał ze swojej rezydencji przy Alei Róż w Warszawie. Podczas akcji bojowcy otworzyli ogień do samochodu Kutschery, skutecznie eliminując go. Niestety, akcja zakończyła się także stratami po stronie Polaków. Kilku uczestników zostało zabitych lub ciężko rannych podczas odwrotu. Znaczenie zamachu. Likwidacja Kutschery była znaczącym sukcesem Armii Krajowej. Po jego śmierci Niemcy wstrzymali masowe egzekucje uliczne, co zmniejszyło represje wobec mieszkańców Warszawy. Zamach pokazał również, że polskie państwo podziemne było w stanie skutecznie uderzać nawet w najwyższe rangą osoby w niemieckim aparacie terroru.